Dobra. Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną Don Diego przed pytaniami od was. Q&A dzisiaj.
Siemano, witam was.
To twoje pierwsze Q&A, czy miałeś już okazję?
No już miałem okazję kiedy robić Q&A, więc jedziemy.
Więc się nie boisz. Dobra, zaczynamy. Cześć Mateuszu, czy masz w planach po pokonaniu wszystkich kiboli Elany wziąć się też za zwykłych kibiców tego klubu?
<laughs> Nie będę się brać za zwykłych kibiców, no chyba że chcieliby się wyjaśniać. O, nie, no oczywiście świruję. Wiesz, ja generalnie nie mam nic do kiboli. Najzwyczajniej w świecie ja wyjaśniam swoje jakieś tam personalne tematy, a nie chcę wrzucać wszystkich do jednego wora.
Don Diego, jak myślisz, czy dałbyś radę łazarskiemu gladiatorowi i czy stosowałeś kiedyś może technikę luja w uszy?
No myślę, że na łazarskim rejonie, kurczę, mogłoby być ciężko. Ja w Poznaniu mieszkałem zbyt krótko, żeby, wiesz, stać się tą bestią łazarską, więc myślę, że Louis Ogłuszacz mógłby mnie pokonać.
O, to jest ciężki temat. To jest bardziej brawurowe. Klatka rzymska czy oktagon Olejnika? Widziałeś oktagon Olejnika, czy nie?
No właśnie nie widziałem oktagonu Olejnika.
To było parę materacy i worki jakieś dookoła.
A, dobra, już teraz wiem, teraz już wiem. Wiesz co, po samej konstrukcji można stwierdzić, że klatka rzymska, tak? Choć nie byłem nigdy w niej, nie walczyłem w niej, ale jest jeszcze mniejsza niż ring Gromdy, więc na pewno jest hardcore.
Czy szanujesz Denisa pod względem sportowym? Jakie masz zdania o jego dotychczasowych walkach?
A czy Denis uprawia sport? Chyba nie. Następne pytanie.
Czy zgodziłbyś się na walkę 2 na 1 na przykład? Stara Murańska z wujkiem Władkiem na ciebie jednego.
<laughs> Ja pierdolę. O, nie, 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 dobra, następne pytanie.
<laughs> Cześć Mateusz, jak twoi przełożeni reagują na twoją karierę w sportach walki? Jak to godzisz? I jeśli możesz powiedzieć, to jak to jest z rozliczeniami, czy podczas pracy w PSP możesz prowadzić działalność gospodarczą i czerpać z niej korzyści normalnie legal? Pozdrawiam.
O kurczę, bardzo ciekawe pytanie. Nie wiem kto, ale pozdrawiam. Z przyjemnością odpowiem.
Mati 0602.
A, no to fajnie, że Mati. W każdym razie, no tak, w Państwowej Straży Pożarnej wygląda sytuacja tak, że no bardzo dużo strażaków prowadzi swoją działalność gospodarczą. To musi być poprzedzone zgodą komendanta danego, powiedzmy, danej jednostki. Więc no ja tą zgodę mam i tak samo mam zgodę komendanta na uprawianie, no może nie tyle co uprawianie, no na walki, tak, czyli po prostu na zarabianie pieniędzy poza poza Państwową Strażą Pożarną. I no generalnie wiadomo, zawsze jest jakiś tam czynnik ludzki, który może powiedzmy brać w tym udział, że komuś się to podoba, komuś się nie podoba. Ja akurat nie przez całą moją karierę strażacką na szczęście trafiam na dobrych ludzi, którzy z reguły mi pomagają albo przynajmniej nie przeszkadzają, jeżeli chodzi o sport i no i tym samym cieszę się, że mogę robić równolegle sport i jednocześnie spełniać się w Straży Pożarnej.
Wiedziałem, że będzie trochę pytań o Piotrka Szeligę. Czy to prawda, że zacząłeś trenować Szeligę, aby mieć bezpośredni kontakt z prokuraturą okręgową?
<laughs> Tak, to prawda. <laughs>
Czy na treningach zwracasz się do swojego podopiecznego, panie prokuratorze Piotrze Szeligo?
Nie, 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 nigdy, nigdy nie mówię do niego o prokuratorze. Jeszcze nie zdał egzaminów. <laughs>
Nie, <laughs> wszystko przed nim. Jaki jest twój największy sukces, jeśli chodzi o sporty walki? Ile wtedy miałeś lat? I to pierwsze, bo tam kilka jest pytań.
Wiesz co, myślę, że takim największym moim sukcesem będzie zdobycie pierwszego tytułu Mistrza Świata, tak? Będąc chłopakiem, który jest znikąd, przyleciał z Polski, znaczy wiadomo, całą kadrą i byłem ostatnią szansą, ostatnią nadzieją naszej polskiej kadry na złoty medal. No i wywalczyłem ten złoty medal, pierwszy po 8 latach. Ostatni był w 2007 roku zdobyty przez Damiana Ławniczaka, a później ja w 2015 po 8 latach w kickboxingu full contact oczywiście, nie? Więc to chyba taki powiedzmy najbardziej pamiętliwy moment w mojej karierze sportowej.
Gdybyś nie mógł być zawodnikiem sztuk walki, to czym byś się zajmował?
Uprawiałbym balet.
Gdyby w Polsce zaczęła się wojna i trzeba by było wybrać między ucieczką z kraju a wstąpieniem do wojska i obroną ojczyzny, to co byś wybrał?
Mordzia, jestem patriotą i mam nadzieję, że wy wszyscy też, także zostajemy w Polsce i walczymy.
Dokładnie. Przejdziemy dalej. Tutaj się powtarza. Czy Szeliga nie miał pretensji, że się wysprzęgliłeś, że on jest sterydziarzem?
Nie, wiesz co, to też jest taka kwestia z tymi sterydami, wiesz, ja uważam za sterydy każdy lek, który jest niedopuszczony, powiedzmy, dla normalnych sportowców, tak, wiesz, to, że tam ktoś mówi, że bije teścia i on nie traktuje tego jako steryd, nie, no to jest steryd, tak, tak się mówi na sterydy, często ludzie określają, że to anaboliki, nie wiadomo co i tak dalej, nie, no. Moim zdaniem sterydy to są środki, które są niedozwolone, nawet często powiedzmy w jakimś tam apapie czy w jakiejś przedtreningówce są zanieczyszczone, są te substancje, które są niedozwolone i to jest zabrudzona odżywka, jest to steryd i tyle w temacie, nie? Ja nie wiem, nie zaglądam Szeliemu do nigdzie.
Do apteczki.
O, tak, zgubiłem to słowo. Nie zaglądam jemu do apteczki, nie patrzę, co tam bierze, ale Powiedzmy, że wiem, że to nie są substancje, które ja mógłbym brać, uczestnicząc w rywalizacji sportowej, a zwłaszcza będąc kontrolowanym kilka razy w roku.
Panie Don Diego, czy po walce na przetarcie z Denisem zdecydowałby się pan na walkę z legendą Marcinem Najmanem?
Nie, no ja myślę, że kurczę, jestem zbyt malutki, żeby stawać do walki z Marcinem Najmanem.
Don Diego, zawalczyłbyś przeciwko Alberto i Josefowi 2 versus 1 na którejś z kolejnych gal?
Myślę, że chciałbym spróbować walki 2 na 1 tak jednocześnie, ewentualnie 2 na 1, jeden po drugim, ale czy miałby być to Alberto i Józef?
Józef, brata, to jest jego brat.
Nie wiem, generalnie nie mam jakichś tam upodobań w tym kierunku, powiedzmy.
<laughs> Dobra, inne <laughs> to musicie zapytać, czy znając styl Łukasza Różańskiego uważa, że byłby on przez niego do ogrania w kategorii Bridger?
Aha, znaczy się, że czy ja ograłbym Łukasza?
Czy ty byś go ogarnął?
Wiesz co, to jest taka kwestia, że my z Łukaszem no w sumie się znamy już jak łyse konie, w jednym klubie trenujemy, sparujemy razem, już przesparowaliśmy masę rund, więc przede wszystkim myślę, że nie, to po pierwsze. Nigdy w życiu nie wziąłbym pod uwagę, znaczy wiadomo, to jest boks, też waga ciężka, każdy cios może skończyć walkę, ale uważam, że Łukasz jest lepszym bokserem niż ja.
Czy podobają ci się czasem chłopcy, z którymi trenujesz?
Czy podobały mi się chłopcy, z którymi trenuję? Nie, jestem heteroseksualny. <laughs>
Stałeś na bramkach? Jeśli tak, to może jakieś ciekawe historie.
Czy wiesz co, generalnie gdzieś tam bardzo mało po tych bramkach stałem, bo ja uważam, że jednak noc jest od tego, żeby spać albo się bawić, <laughs> a nie pilnować innych. Ale parę razy mi się tam zdarzyło, bez jakichś tam większych, powiedzmy, ciekawszych historii. Normalnie po prostu.
Na ile oceniasz swoje szanse w walce z Denisem? A dwa, skoro Denis popiera konfidentów murańskich, to wyjaśnij go w tym oktagonie jak możesz.
Oj kurczę, zbyt dużo sprzeczności ogólnie w tym wszystkim, <laughs> w tym całym Denisie jest. Ale nie no, swoje szanse no, oceniam jasno i klarownie. No, wjeżdżam po to, żeby wygrać. A jeżeli chodzi o sprawy konfidentów i nie wiadomo jeszcze kogo innego nazywanych przez Denisa, no nie wiem, po prostu nie chcę wchodzić w ten świat, <laughs> bo to chyba jest dla mnie za trudne, nie? Żeby nazywać wszystkich innych konfidentami, a swoich kumpli nazywać, no nie wiem, po prostu kolegami. No zresztą nie wiem, nieważne, lećmy dalej, nie?
Co sądzi o panu Jarku Rogowskim i czy widziałby go Diego w walce z Jackiem Murańskim na zasadach Krav Maga?
Następne pytanie.
Dzień dobry, panie Don Diego. Jako członek Polskiego Związku Gitów na Wolności chciałbym <laughs> zwrócić uwagę na tematy, które pan porusza. Nie powinien pan, bo nigdy pan nie siedział ani nie grypsował. Do tego trenuje pan prokuratora. Proszę się zastanowić nad swoim zachowaniem. To w sumie nie pytanie, <laughs> więc...
Dobrze, przepraszam, to się więcej nie powtórzy. <laughs>
Czemu Denis pierdoli, że Wasyl jest słaby, skoro przewracał się po lewym prostym Wasyla?
Mordzia, zapytaj Denisa.
Ile stoczyłeś walk ogólnie, a ile w formule MMA?
W MMA to będzie mój debiut, więc nigdy nie walczyłem w MMA. Łącznie walk, ja myślę, że tak koło 200, tak ogólnie rankingowych takich, nie? Myślę, że łącznie by się z 200 nazbierało, a jeżeli nie, no to między 150 a 200. Tak myślę, żebym plus minus tak obliczał.
Na jakim poziomie stawia swojego przyszłego przeciwnika w skali od 1 do 10?
Pod względem sportowym myślę, że maksymalnie 3,5.
Czy pomimo tego, że z Denisem ugadałeś się na walkę w stójce, chcesz go obalić i skończysz go w parterze, a po walce powiesz, że jesteś sportowcem i zrobiłeś na to, co pozwalał regulamin?
No jeżeli będzie taka okazja, że będę miał, jeżeli będzie taka szansa, że będę miał okazję skończyć go w parterze, no to umiejętnie i skrzętnie wykorzystam ten regulamin, bo po to on jest, nie?
Witam. Czy można się spotkać z panem Mateuszem? Czy to trening, czy zwykła pogawędka? Miałbym nawet głupie pytania dotyczące straży, co i jak. Pozdrawiam.
Zawsze można mnie gdzieś tam spotkać, więc to na pewno nie jest jakieś tam super łatwe zadanie, ale mieszkam w Rzeszowie i w różnych miejscach się pojawiam, nie? Więc no normalne.
Jak wyglądają twoje przygotowania pod walkę? Pozdrawiam, przyszły mistrz świata, seminarium Rypin.
O, kurczę! Pozdro mordzia. Akurat nie tak. Miałem tam jednego takiego ananaska, który chce być mistrzem świata i to mi się bardzo podoba, że gość wie, że będzie tym mistrzem świata. Nie, ja też byłem taki niepokorny jak on. Więc fajnie. Jak wyglądają moje przygotowania? No z reguły tak jak zawsze, no wiadomo, przygotowanie motoryczne, technika, taktyka i tak dalej, i tak dalej. No też nie mogę tak super, super zdradzać wszystkich swoich tajników.
Skąd pomysł, aby wystartować w Gromdzie? Po twoich sukcesach sportowych w przeszłości to dość nietypowa decyzja.
No bo ja jestem nietypowym facetem, nie? <laughs> Dlatego tak. Znaczy, no ja cały czas mówię, że żeby walczyć w Gromdzie, to lekko tam dekielek trzeba mieć przestawiony. No ja tam delikatnie ten dekielek przestawiony mam, więc wystartowałem, ale tak szczerze mówiąc, tak normalnie, no to taki normalny powrót do korzeni, nie? Ja gdzieś tam, wiesz, zanim walczyłem na ringach, to też gdzieś tam po dyskotekach się rozbijałem, gdzieś tam po ulicach trochę, wiesz, i taki, wiesz, po prostu powrót, nie? Po naparzanka na gołe pięści, gdzie są ustalone zasady, regulamin walki. Fajnie.
Czy nie uważasz, że Denis ma trochę racji z tym, jak nadawał na Gromdę i włodarzy, że to lamusy, a jak mu posmarowali więcej, to podaje im rękę?
Aha, to chodzi o mnie z tym.
Tak.
Znaczy wiesz co, no każdy kurczę patrzy na pieniądze, każdy patrzy na wyświetlenia i wszystko, nie? Więc mówię wam, nie mierzcie wszystkich swoją miarą, tak? Kontrakty i omawianie tego typu tematów to jest coś więcej niż tylko pieniądze i coś więcej niż tylko jakieś tam proste rzeczy, o których no siłą rzeczy wy nie macie prawa wiedzieć, nie? Więc najzwyczajniej w świecie to nie chodzi tylko o siano i nie chodzi o inne tematy. Tak jak już mówiłem, ja przeprosiłem włodarzy Gromdy za to, że tak ich określiłem. Znaczy z jednej strony to tak jest, że wiesz, ja to powiedziałem prawdziwie i szczerze, ale tak samo szczerze ich później za to przeprosiłem, nie? Więc to jest normalne. Każdy popełnia błędy i każdy może też te błędy naprawić.
Czy walka w MMA jest tylko na potrzeby tej walki, czy na stałe zagości w tej formule? Jeśli tak, to czy widziałby się w KSW?
Nie mierzę, jakoś tam nie celuję w KSW, ale nie wykluczam, że miałbym dalej walczyć w MMA. Znaczy wiadomo, ze zawodnikami, którzy mają równie mizerny poziom parteru jak ja, ale zobaczymy, co tam życie, czas pokaże. Na razie nie pcham się w tą stronę, wolę robić swoje, to co robię do tej pory.
Czy Denis jest mocniejszym przeciwnikiem niż Tyson? No to jest dobre pytanie.
To jest dobre pytanie właśnie. Wiesz co, powiem tak, że patrząc przez pryzmat Gromdy, to nie. Ale patrząc przez pryzmat MMA, no trudno mi się tak, wiesz, odnieść, bo nie widziałem nigdy Tysona w akcji, nigdy nie widziałem, jaki ma parter, nie widziałem, jak kopie przede wszystkim i wiele tych rzeczy się na to składa, więc trudno mi tak jednoznacznie ocenić. Ale uważam, że w samym boksie Tyson jest lepszym zawodnikiem, tu w MMA się okaże.
Co sądzisz o Alanie Kwiecińskim? Czy traktujesz go jako sportowca, bo ma osiągnięcia w K1? Odnieś się do tego, pozdrawiam.
Nie mam żadnego zdania o Alanie Kwiecińskim, także no... Generalnie nie znałem go wcześniej, więc tak jak mówię, nie mam zdania.
Czy zawalczyłbyś z Don Kasjo w formule bokserskiej?
Tak, z przyjemnością zawalczył z Don Kasjo o tytuł Don. <laughs> Kto przegra, już nie może mówić na siebie Don. <laughs> Świry oczywiście, ale no mogłoby to być niezłe.
Dobra, jeszcze chwila, bo tu jak pytanie jest zbyt długie, to muszę wrócić do niego. Don Diego, czy miałeś sytuację, gdy w pracy strażaka przydały ci się umiejętności walki wręcz? Pozdrawiam.
Zdarza się, czy jako strażak, czy jako ratownik medyczny wcześniej, gdy pracowałem, to musiałem użyć swojej perswazji czasem.
Czy Denis jest Egitem?
Czy Denis jest Egitem? <laughs> Nie wiem, jak już wcześniejsze pytanie było, nie mam prawa się na ten temat wypowiadać. <laughs>
Witam pana Mateusza. Czy zamierza pan prowokować Denisa na konferencjach i rundkach, aby ruszał w pana stronę z pięściami?
Znaczy, ja myślę, że Denisa nie trzeba podpuszczać ani nakręcać, żeby on ruszał z pięściami. Gdy mu się kończą argumenty w postaci rozmowy, no to wtedy wysuwa tamte dwa inne argumenty.
Czy myślisz, że jesteś lepszy w K1 od Mateusza Gamrota?
Czy myślę, że... Następne pytanie. Nie, no wiesz, no ja myślę, że to nie ma co porównywać, nie? Bo po pierwsze inna waga, inny styl walki, inna formuła, no nie, next.
Mateusz, czy kiedyś pobiłeś kogoś do nieprzytomności i później tego żałowałeś, że mogłeś go zabić? Pozdro, niech wygra lepszy Piotras.
Tak, zdarzyło się, że robiłem takie rzeczy. No, że wiesz, to nie chodziło o pobicie, wystarczy, że raz trafiłem z liścia i padał mi gość nieprzytomny, nie? Więc no tyle dobrze, że nie zaciskałem pięści, ale no zdarzało się, że żałowałem, że z kimś tam się pobiłem.
Don Diego, co sądzisz o kryptowalutach?
Co sądzę o kryptowalutach? Generalnie nie jestem w temacie, nie znam się, ale z tego, co znajomi coś tam działają, no to niektórzy całkiem nieźle sobie zarabiają na tym. Czyli no można w to wejść, ale nie jestem w temacie.
Czy Don Diego jest na tyle odważny, by zawalczyć z Darolwem? Nie wiem, czy wiesz, kto to.
To pytanie, czy Daro Lew jest na tyle odważny, żeby ze mną zawalczyć? <laughs>
A Darolew jest groźny.
Tak, wiem. <laughs>
Jak zaczęła się twoja przygoda z Szeligą?
Jak zaczął, to już kilka razy wałkowany temat był. No co, Piotrek stracił trenera, który zachorował bardzo mocno i odezwał się do mnie. Nawiązaliśmy współpracę i tak sobie dobrze współpracujemy, zakolegowaliśmy się i to wszystko fajnie funkcjonuje.
Skąd ksywa Diego?
Generalnie trener z kadry narodowej z kickboxingu Full Contact na jednym z pierwszych wyjazdów naszych zagranicznych z kadrą stwierdził, że ja jestem Diego a Don przyszło już z czasem. <laughs>
Siemano, czy Denis będzie leżał, będzie bity i będzie płakał?
Ty, to jakiś cytat jest, nie?
To jest od Mirka Oknińskiego.
Tak, będziesz bity, będziesz leżał, będziesz płakał. I ła! <laughs> Powiem tak, na pewno wygram tą walkę i na pewno zrobię swoje, a czy będzie leżał i czy będzie płakał, no to zapytajcie Denisa.
Czy Tomasz Sarara jest lepszym kickbokserem od ciebie?
Kurczę, ale pytania. Przecież Tomek Sarara przede wszystkim, wiesz, to też tak trudno jednoznacznie, wiesz, określać, nie? Ktoś jest lepszy, gorszy, bo to decyduje zawsze kategoria wagowa, staż, formuła walki. Ja przecież zawodowo walczyłem w K1, ale głównym moim nurtem kickboxingu był full contact, tak? Gdzie nie kopiemy low kicków, gdzie kopiemy od pasa w górę i mamy, wiadomo, cały boks. Plus do tego nie ma kolan, więc to jest niby kickboxing i to i to, ale jest bardzo różna specyfika, nie? Więc trudno tutaj tak porównywać.
Witam wszystkich. Czy będzie rewanż z Tysonem Kuźmą? Pozdrawiam.
Witam wszystkich. Nie, nie będzie rewanżu z Tysonem.
Pytanie do Q&A. Mateusz, dużo palisz marihuany? Co sądzisz o legalizacji?
Jestem za legalizacją. Czasem się zdarzy, że sobie pokopcę.
Czy uważasz, że to fair, że niektórzy biorą jawnie sterydy do walki?
Znaczy się, powiem tak, jeżeli chodzi o stricte sporty amatorskie, olimpijskie, to uważam, że jest nie fair, tak? Bo no, wszyscy tam stajemy do rywalizacji i chciałbym, żeby wszyscy byli jednak, wiesz, równi. Jeżeli chodzi o organizacje sportowe czy freakowe jak ta, no to tutaj przede wszystkim obowiązuje moim zdaniem klauzula sumienia. Jeżeli ktoś czuje się z tym okej i się do tego przyznaje i wiesz, mówi o tym otwarcie, no to okej, nie, wiesz, no najgorsze to wiesz, jest frajeroza, ja nie biję sterydów, ja w ogóle nie mam z tym nic do czynienia, nie, a później ktoś mu zrobi testy, a tam wszystko się świeci, nie, wiesz, no to uważam za lipę, nie. Ale jeżeli ktoś, kurczę, sobie coś tam zażywa, przyznaje się do tego, a zwłaszcza, że nie uznaje siebie za sportowca, no to okej, nie? No przecież ja nikomu niczego nie zabraniam, nie? Tylko po prostu, jak ze wszystkim, nie? Zrobiłeś coś, miałeś odwagę coś zrobić, miej odwagę się do tego przyznać. Tyle.
To też jest cytat. Jesteś w stanie w 1,5 sekundy zjawić się u Denisa?
<laughs> Ja to robię w sekundę i 300.
Nie wiem, czy tego pytania nie dostałeś na konfrontacji, bo znowu się ktoś pyta, czemu się obstrałeś Daru Lwa i Tomka Olejnika. I czy bojąc się ich nie powinien... Czy bojąc się ich nie powinien uważać się jako mistrz?
Next.
Kto jest twoim idolem? Kogo uważasz za największego kozaka w sportach walki?
Kurczę, miałem paru idoli przez całe swoje życie. Zaczynało się od Mike'a Tysona. Znaczy nie, źle. Zaczynało się od Rockiego Balboy, <laughs> Johna Rambo <laughs> i Jean-Claude Van Damme i Bruce'a Lee, no jak wiadomo, telewizyjnie. Ale jeżeli chodzi o taki realny świat, bardziej powiedzmy, jeżeli chodzi o sporty, no to Tyson, Mohamed Ali, a później im głębiej w las, tym ciemniej, troszeczkę ze polskiej sceny, no to wiadomo Marek Piotrowski. Idąc dalej już później nawet UFC, jednym z moich idoli był Quinton Rampage Jackson, też bardzo fajny widowiskowo, też boksersko mocno bijący fighter. Na chwilę obecną bardzo mocno jaram się Usykiem czy Łomaczenką. Bardzo podoba mi się ukraiński styl boksowania, więc powiedzmy, że określam ich, no już może nie tyle już teraz swoimi idolami, tak? I będąc już na tym etapie mojej kariery sportowej, to bardziej bym określił ich swoimi wzorcami, tak? Że chciałbym ich naśladować, aniżeli, że to są jacyś moi idole, <laughs> ale ogólnie powiedzmy tak, w tym kierunku.
Cześć, Yoga Bonito 90. Cześć Mati, dlaczego uciekałeś we Wrocławiu na pasażu Niepolda przed Maxem z bojówki ŁKS-u? Pozdrowienia od Remka.
<laughs> Ja pierdolę. Nie, oni chyba wszystkim zadają te pytania, dlaczego uciekałeś przed tamtym, czy tamtym, czy owantym. Nie, kurczę, gdzie ja we Wrocławiu nie uciekam. Nara, następne.
Czy sprzeda liścia Denisowi?
A, czy ja sprzedam? Nie, ja nie walczę. Nie walczę przed walką.
KFC czy McDonald's?
McDonald's, ewidentnie.
Jakie plany po pokonaniu Denisa?
Wakacje, zasłużone wakacje. Znaczy od sportu wakacje, ale tak to wiadomo. Ciężka orka, praca, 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 służba i tak dalej, ale no mam nadzieję, że uda się wyjechać przynajmniej na jakiś czas na wakacje.
Czy był kiedyś knockout na tobie w historii?
Jeszcze nigdy nie byłem znokautowany, ale knockdowny miałem, tak? Jeden w życiu w kickboxingu. Znaczy się moim zdaniem niepotrzebny był ten knockdown, znaczy to liczenie było bo po ciosie, bo na amatorce troszeczkę inaczej to wygląda. Ale dostałem, wiesz, czysty cios i od razu ruszyłem do kontrataku. Sędzia wkroczył, zaczął mnie liczyć. Cios był czysty, celny i rzeczywiście mną zamroczyło trochę, ale od razu ruszyłem, więc inaczej to powinno wyglądać. Więc to jeden, jedyny raz, a tak to w Gromdzie byłem tylko liczony, więc knockoutu nie, ale parę knockdownów.
Na początku spoko ziom, teraz cwaniak. Czy zauważyłeś u siebie taką przemianę, czy jednak nie miała ona miejsca?
Ja cwaniakiem zawsze byłem. <laughs> Nie, powiem tak, no to jest kwestia taka, że przez jakiś czas ja zrezygnowałem z prowadzenia social mediów, więc siłą rzeczy nie było mnie w internecie zbyt wiele, tak? Pojawiałem się gdzieś tam sporadycznie w jakichś tam wywiadach, gdzieś tam u kogoś, ale wiesz, no sam z siebie nie prowadziłem tego wszystkiego. Teraz, no wiadomo, no, troszeczkę zmieniłem podejście, troszeczkę zmieniłem tok rozumowania, jeżeli chodzi o social media. I no nie określiłbym to, że to wiesz, że teraz jestem cwaniakiem, bo jestem w social mediach, bo żeby zaczepić i tak dalej. No nie no. Tak po prostu, taki po prostu jestem i staram się być wyważony, zrównoważony i ogarnięty, ale no też jestem trochę cwaniak i czasem lubię coś chlapnąć głupiego.
Czy wziął pan udział w Gromdzie dlatego, że robił pan na sparingach Tysona? Czy to było w porządku?
Nie, wziąłem udział w Gromdzie to dlatego, że chciałem się sprawdzić, dlatego, że już zresztą wcześniej już rozmawialiśmy, chciałem zaliczyć taki powrót do korzeni, a zanim wygrałem z Tysonem, to chciałbym przypomnieć, że stoczyłem najpierw 3 ciężkie pojedynki, więc jeżeli ktokolwiek tutaj chciałby sobie, wiesz, tą miarą mierzyć, no to zapraszam do Gromdy, przejdźcie turniej, a później dopiero zobaczycie, jak wygląda finał.
I ostatnie. Panie Mateuszu, nazwał pan zachowanie Denisa frajerskim, bo uderzał Alana na konferencjach. Jednak ja jako miłośnik zwierząt uważam, że to było potrzebne. <laughs> Jakby się pan czuł, gdyby Alan przypalał pańskiego psa na grillu?
O kurczę, ja w ogóle nie jestem jakoś tam super w temacie, jeżeli chodzi o jakieś tam przypadki, co?
Nie, no nie przypalał, tylko robił taki głupi żart na Instagramie, że położył psa na grillu. To taka była sprawa, która się za nim ciągnie już kupę czasu.
A no może być coś takiego. Znaczy wiesz, no powiem tak, jeżeli ktoś, znaczy nie, jeżeli Denis, bo to u niego jest bardzo widoczne, jeżeli Denis usprawiedliwia swoje chujowe zachowania tak, że ktoś już robił coś chujowego, to ja mogę, albo że ja tak robię, bo chłopaki tak robią, no to kurwa, no to nie jest chyba w porządku, tak? Albo masz zasady i wyznajesz, to jest chujowe zachowanie, więc ja tego nigdy nie zrobię. Albo uważam, że to jest chujowe zachowanie, ale w sumie jak ktoś inny to zrobi, no to ja już od razu mam też przyzwolenie na to, nie? Uważam, że tak, że to jest złe. Ja sam w to wpadłem, udostępniając prywatną rozmowę moją z Denisem, po tym jak on udostępnił prywatną rozmowę z Wasylem, nie? Więc ja uważam, że ja wtedy zrobiłem źle po prostu, nie? I nie będę tłumaczyć się tym, że zrobiłem to dlatego, że zrobił tak Denis, nie? Więc uważam, że co by się nie działo, jeżeli ktoś chce wyjaśniać Alana za to, co zrobił, no to po pierwsze niech zbada sprawę, czy się coś temu psu stało, o ile, bo wiesz, bo nie wiem, nie oglądałem, więc nie wiem o co B, ale niech zbada sprawę, no i ewentualnie niech to kurczę zrobi po swojemu, niech mu pociśnie, niech go wyzywa, niech mu pojedzie na ubliża, niech, nie wiem, niech zgłosi temat chyba do, nie wiem, weterynarzy? Czy to na policję się zgłosi? Jezu, teraz będą mnie kurwa konfidentem określać znowu. <laughs> Ale w normalnym świecie tak to funkcjonuje. Jeżeli ktoś przychodzi do ciebie, kradnie ci coś, no to i ty nie wiesz, że to on to zrobił, zgłaszasz na policję, oni znajdują złodzieja. Dla przykładu, normalni ludzie, po to jest właśnie, po to jest policja, nie? Więc ja nie mam nic do tego, jeżeli ktoś, wiesz, zgłasza cokolwiek na policji, nie? Znaczy wiadomo, jeżeli kurwa sprzedaje swojego kolegę, robi jakieś tam ciemne swoje lewe interesy i jeden drugiego wpierdziela na minę tylko po to, żeby się wybielić albo żeby nie dostać kary, no to jest słabe, nie? Ale to już nie trzeba iść na policję, nie? No kurczę, my będąc kolegami, ja nadaję na ciebie, na innemu koledze, no to też jest słabe, to też jest frajerstwo, nie? Więc po prostu każdy niech zrobi to po swojemu, ale bo kurczę, widzisz, bo gadamy, gadamy, gadamy o tym i tak dalej. Do sedna. Nie uważam, że Denis zrobił dobrze. Nawet przez to, że jesteś miłośnikiem zwierząt, uważam, że można było rozwiązać to inaczej.
Dobra, dzięki wielkie, przebrnęliśmy.
Przebrnęliśmy.